Kolejny punkt. Rozpatrzenie projektu uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej w formie dotacji celowej dla powiatu kolskiego na realizację zadania inwestycyjnego. Projekt uchwały przedstawi pani Mariola Makowska, skarbnik miasta Koła. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. W projekcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej w formie dotacji celowej dla powiatu kolskiego na realizację zadania inwestycyjnego zwiększa się pomoc finansową na przebudowę przejścia dla pieszych na ulicy Nowowarszawskiej o kwotę dwanaście tysięcy sto złotych. Po wprowadzeniu zmian dofinansowanie realizacji zadania stanowić będzie wartość dwadzieścia cztery tysiące dwieście złotych. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o opinię Komisji Budżetu i Finansów. Pan Przewodniczący Król.
Dziękuję, szanowny panie burmistrzu, pani sekretarz, pani skarbnik, panie przewodniczący, drodzy państwo radni. Przedmiotowy projekt uchwały był analizowany na wczorajszym posiedzeniu Komisji Budżetu i Finansów Rady Miejskiej Koła. Członkowie komisji bardzo wnikliwie analizowali ten projekt uchwały, dopytywali się o tą drugą część, między innymi oznakowania poziomego, czy będzie realizowane, a także o które skrzyżowanie chodzi, bo część państwa radnych myślała, że, że to jest to naprzeciwko ratusza, a jednak będzie to na ulicy Nowowarszawskiej. I po dość wyczerpujących wypowiedziach ze strony pana burmistrza i pani skarbnik, przedmiotowy projekt uchwały został zaopiniowany jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Nie widzę osób chętnych do zabrania głosu. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej w formie dotacji celowej dla powiatu kolskiego na realizację zadania inwestycyjnego? Proszę oddać głos. Dziękuję. Zamykam głosowanie. Głosowało dziewiętnastu radnych, dziewiętnaście osób za. Uchwała została podjęta i nosi numer pięćdziesiąt dziewięć na pięćset dziewięćdziesiąt trzy na dwa tysiące dwadzieścia.